Siema wszystkim, z tej strony Inzar. Ja chciałbym w tym odcinku pokazać wam trochę specyficzną rzecz, jaką dodali w Windowsie dziesięć, a mianowicie wirtualne ekrany. Jak widzicie, dla przykładu tutaj nie schowam tego O B S-a, tylko on dalej tutaj jest. No i chciałem wam pokazać jedną rzecz. Mm, tutaj trzeba nacisnąć taką cudowną kombinacją, jaką jest przycisk od menu startu, czyli dokładnie ten, równocześnie z tabem. Pojawia się nam takie cudo. No i tutaj mamy nasze dwa wirtualne ekrany. Ale wracając do wszystkiego. Tutaj mamy taki układ mm, ikonek. W związku z czym przechodzimy do następnego ekranu. Widzicie, że układ jest identyczny. Powiedzmy, przeniosę Game Rangera tutaj. Wrócę na ekran jeden. Game Ranger również jest przeniesiony, mimo że tutaj mam odpal... A widzicie, że po prostu O B S zostawiłem jako znacznik, że to jest ten ekran pierwotny. No i właściwie do czego to ma służyć? Otóż bardzo prosta rzecz. Jeżeli... I to już powinno do was dotrzeć. Same podejście do ekranów jest dość specyficzne, bo nie wiem, czy kojarzycie takie stare czasy, jak był jeszcze Windows X P, były takie małe ekrany, no w sumie dalej w laptopach są małe, ale pomijając fakt, były ekrany dziesięć cali, czternaście cali, ja mam piętnastkę. W laptopie, co uważam, że już, już jest dość, myślę, że wystarczająco, w każdym razie wracając, ekran dziesięć cali. I co było na takim ekranie dziesięć cali zmieścić ikonek? Dodatkowo w dużo gorszej rozdzielczości, w związku z czym te ikony zajmowały, ikonki zajmowały dużo więcej miejsca. Otóż było takie kilka takich fajnych aplikacji, mniej więcej mniej, do momentu, w którym kupiłem sobie, do którym, momentu, w którym rodzice mi kupili ekran w dwa tysiące siódmym, tak, w dwa tysiące siódmym, czyli tak, korzystałem z tego programu dwa trzy lata, tworzył wirtualne ekrany. Na takiej zasadzie, że po prostu przechodziło się i został tylko mój komputer. Teraz w Windowsie dziesięć nazwany ten komputer. Koszt, takie podstawowe rzeczy, jak się tworzy nowy, powiedzmy, nowe konto. Natomiast tą, jaką możliwość daje ten program, to rozwiązanie, to jest też, też dość specyficzne. Wam mogę pokazać, o, najlepiej, przepraszam, że przełączyłem, otóż o. Jak widzicie, to jest uruchomione tutaj. Widzimy O B S-a. Na przykład włączmy sobie tutaj zdjęcie.
Chwila. Może lepiej tego nie? Bo to wam powie, w jakim mógłbym być. To też nie. O, dajmy na to to. Otwórz. To jest taki stary O D P do takiego starego filmu, który chciałem zrobić. Nie wiem, czy go w końcu wysłałem, czy nie. Zgubiłem się. W każdym razie wracając do tematu. No i zobaczcie, co właściwie jest wyświetlane. Dokładnie to, co mam tutaj, mimo że O B S jest na tym właśnie ekranie. Czyli de facto mam uruchomione dwie aplikacje, które powiedzmy w-, może ze sobą się nie gryzą, ale na pewno w jakiś sposób ułatwiają to, że ja mam odpalonego O B S a i wiem, że nigdzie go tu nie mam i mi nie wyskoczy i mi nie będzie pokazywało dziwnych, durnych rzeczy, jakie macie tutaj do zobaczenia. Na przykładzie jeszcze lepszym mogę tutaj odpalić dwie gry. Dajmy na to. W sumie. I właśnie to jest, powiedzmy, dość fajne ro-, rozwiązanie, dlatego że umożliwia swobodne przejście między, powiedzmy, aplikacjami. Ja tutaj mam O B S a, tam mam prezentację, nagrywam prezentację, O B S nie pokazuje się. No i na przy-, uważam, że to jest dość fajne rozwiązanie. Jakby ktoś, jakbym jeszcze nie powiedział, to jest tak, przyciska się ten przycisk, który odpowiada za menu start, równocześnie jest tabulatorem. Czyli z tymi dwiema strzałkami, jakie są u mnie w dwie strony, w niektórych klawiaturach jest tab. Oczywiście tab jeszcze z tym cudowną rzeczą, jaką jest Alt, umożliwia przechodzenie między aplikacjami utworzonymi na jednym wirtu-, wirtualnym pulpicie. Tak więc mam nadzieję, że w jakikolwiek sposób przedstawiłem to ciekawe, ciekawie i mam nadzieję, że ktoś tam obejrzy. O, dobra. W każdym razie dzięki, cześć i na razie.